Ciotka Lotka. Pojechała ciotka Lotka wcześnie rano do Warszawy. Na jedną godzinę tylko, napić się w Warszawie kawy. Upłynęło przedpołudnie, martwią się kuzynki Lotki. Pojechała na godzinę, a tak długo nie ma ciotki. Martwi się też i to bardzo czarno-biała mała kotka. Gdzie podziała się jej pani, pulchna i rumiana Lotka? Martwi się też złoty słowik, ulubieniec ciotki Lotki. Niecierpliwie drepta w środku maluteńkiej swojej klatki. Jest już pora dla słowika na południowe gwizdanie, kiedy ciotka Lotka zjada drugie z kolei śniadanie. A tu nie ma, nie ma Lotki, choć przyjechał już z Warszawy kilka dobrych godzin temu pociąg pospieszny do Mławy. Tymczasem zaś ciotkę Lotkę rozbolała w drodze głowa. Pomyliła sobie stację, pojechała do Krakowa. Chodzi ciotka po Krakowie, jakże różny jest od Mławy i z pewnością jakże różny również jest i od Warszawy. Idzie Lotka Floriańską, szarpie koniec od szalika, patrzy, co to jest, kawiarnia, pisze Jama Michalika. Weszła więc ciotka do środka, napić się kawy spragniona, zobaczyła w tym momencie kelnera, pana Leona. Pan Leon, brunet pod wąsem, pulchny jak bułeczka z Mławy, podał zgrzanej ciotce Lotce filiżankę pysznej kawy. Ciotka Lotka się speszyła i spuściła skromnie oczy, bo pan Leon ją od razu, od razu ją zauroczył. A pan Leon, uśmiechnięty, figlarnie patrzy na Lotkę, bo natychmiast w pierwszej chwili niezmiernie polubił ciotkę. Ależ śliczna jest ta Lotka, jak jabłuszko jest rumiana, pulchna jak maślana bułka z rodzynkami zapiekana. I zakochał się pan Leon, prawie że po same uszy, oprócz pulchnej ciotki Lotki nic nie widzi, nic nie słyszy. Lotka też się zakochała w przystojnym panie Leonie. Szybko razem pili kawę, ściskając pod stołem dłonie. Pili kawę do wieczora, stosy filiżanek kawy, a wieczorem wsiedli w pociąg, który zawiózł ich do Mławy. Ucieszyły się kuzynki oraz czarno-biała kotka. Ucieszył się również Słowik, że wróciła wreszcie Lotka. Wkrótce Leon z ciotką Lotką ślub ze sobą wzięli w Mławie. O tym ślubie było głośno i w Krakowie, i w Warszawie. Cała czwórka jest szczęśliwa. Pulchny Leon, Słowik, kotka. Lecz najbardziej z całej czwórki szczęśliwa jest ciotka Lotka. Taka nie...